Cześć kochani, jesteśmy dzisiaj w atelier Daniela. Pozdrawiamy Cię, Danielku, jesteś daleko, na wakacjach.
Tęsknimy.
Daniel jest na wakacjach, wypoczywa, słońce na niego świeci, my jesteśmy w tej zimnej Polsce i postanowiłyśmy w jego pięknym atelier nagrać sobie nasz tag o naszej przyjaźni, czyli tak, która trwa już kilka lat, nie wiem nawet ile.
Wielkiej.
Ale to zaraz odpowiadamy na pytania, to zobaczycie. To jest Ewelinka, e, <laughs> e, którą e, nie wiem, czy widzieliście w jakichś moich filmach, ale zobaczycie na pewno.
Bardzo mi miło.
E, no.
No i zaczynamy.
No. Zaczynamy. Jak się poznałyście? Która jest starsza? Odpowiadaj.
To to tak. Nie uwierzycie, ale chociaż Karolina ma lepszą cerę, to ona jest starsza. Poznałyśmy się w studiu. Byłam Karoliny klientką. Przyszłam z bardzo niemiłym tekstem na dzień dobry, ale na szczęście ona zmieniła mi światopogląd i wychowała. I od tej pory można ze mną iść do ludzi. Tak, Karolina, się poznałyśmy?
Ewelina do mnie wparowała i powiedziała, proszę zrobić mi włosy.
Tak. A powiedziałam chociaż proszę?
Czy... No właśnie nie pamiętam. Ale to była wtedy rozwydrzoną nastolatką, bo może powiemy, jaka jest różnica wieku między nami. Ewelina jest w wieku mojej siostry, jest pięć lat młodsza.
Pięć? Myślałam, że mniej. No dobra.
Dobrze. <laughs> Chodź tu bliżej, bo tutaj później będę musiała to wyciąć pewnie. Czekaj, wezmę to troszkę bliżej.
Next question, please.
E, następne pytanie jest e, nasze wspólne, e, na, najlepsze wspólne, najlepsze wspólne wspomnienie. Waka- wakacje na Lanzarote.
Lanzarote.
Tak, byłyśmy, byłyśmy we cztery, jeszcze była moja siostra, jeszcze moja siostra cioteczna yy, i było po prostu super.
Bosko.
Spędziłyśmy dwa najlepsze tygodnie, to są najlepsze nasze wakacje, które wspominamy do dzisiaj. Yy, opisz drugą jednym słowem. Ekskluzyw... Ek- ekskluzywna.
Ekskluzywna, tak! Bo wszystko, co my robimy, jest ekskluzywne.
Tak, więc y, wszystko, tak, dokładnie. I Ewelina y, jest jak najbardziej ekskluzywna.
Karolina, ty też jesteś bardzo ekskluzywna.
Bardzo, zobaczcie, co pijemy. Pijemy tu kolę, ale pijemy w, tak, ale pijemy w Daniela kieliszkach.
Za wasze zdrowie. Stocyk.
Ym, dalej. Wymarzona praca.
Moja wymarzona praca. Myślę, że jakaś tak z tobą. Możesz być prezesem, ja mogę być wiceprezesem. Generalnie mamy tylko odcinać kupony.
Czyli zarabiać. <laughs> Tak, y, ja bym chciała pracę kreatywną, gdzie mogę się wykazać. To już mówiłam wam w tagu z moją siostrą. No.
Ewentualnie sobie czasem porządzić. No, tak.
No, tak. Y, ulubiona firma kosmetyczna od make-upu.
Od make-upu. Najbardziej chyba Lancome, ze względu na tusz do rzęs. Ale kiedy w kraju jest gorsza sytuacja ekonomiczna, można pójść do Rossmanna.
Pewnie.
<laughs>
Tak, i wtedy kupujemy L'Oreala i Maybelline.
Tak.
To są nasze dwie firmy, tak?
Generalnie ja kupuję to, co mi powie Karolina, jakoż moje obeznanie w temacie jest nieco mniejsze.
A jak mam pieniądze i jestem za granicą, to kupuję Urban Decay, ale w Polsce nie ma. No ale to tak na marginesie. Czekaj, odsunę trochę, bo... A tak z daleka zrobię. Dobra.
Chyba ja się jakoś wyżej. Siądź tak bliżej mnie. Tak musisz się do mnie przesunąć. O, dobra. E, kolejne pytanie brzmi. Em, co cię wkurza w drugiej?
Zacznij.
E, co mnie wkurza? Że czasem masz gorsze dni. I, i może się wtedy z nią dogadać. E, ale nie, ja to się przyzwyczaiłam już.
Ta panika.
A, panika, tak. To jest, e, nie lubię, jak ktoś tak panikuje na, na wyrost i, e, i wszystko przeżywa, bo ja wszystko biorę bardziej, e, jestem bardziej wyluzowana, więc nie lubię takiej paniki, nie lubię, jak panikujesz.
Masz rację.
Na przykład przed egzaminami. Wtedy jej nie lubię. Wtedy cały czas jej mówię uspokój się i tak dalej, i tak dalej.
Jest. Przepraszam, wybaczysz mi to?
Tak, wybaczę.
Ale nie będę musiała się spowiadać.
<laughs> Nie, nie każę ci iść do kościoła. A dobra, teraz mówisz o moich.
Chwilami bywasz nieco despotyczna. To znaczy lubisz sobie porządzić. Ale generalnie kocham cię taką, jaką jesteś.
<laughs> Dziękuję. Um, jak mogłybyście wyjechać razem gdziekolwiek, gdzie by to było?
Ibiza, jedna wielka impreza.
Ibiza. Tak, chcemy, y, bardzo, to jest moje marzenie, chcemy jechać na Ibizę. Moja siostra nie chce ze mną jechać na Ibizę, bo nie lubi imprez, a my lubimy bardzo. Tak, a my lubimy imprezę i chcemy jechać na Ibizę i to jest nasze marzenie.
Przekonamy ją.
Ym, wasz ulubiony żart, powiedzenie.
Oj, tego jest dużo. My mamy takie nasze pozłacane myśli.
Tak. Tak, my, my ogólnie kiedyś to spiszemy.
Tak, spiszemy i wydamy, a potem, a później będziemy rozdawały autografy w Empiku.
Tak, więc e, przede wszystkim to, co ostatnio mówiłam, nigdy za wiele e, butów, torebek i apaszek.
I dodatków.
No ogólnie dodatków, tak.
Następnie seks, jedzenie i zakupy.
Tak, to jest nasza święta trójca.
E, pamiętajcie, y, my zawsze mówimy, że jeżeli popełniamy jakieś błędy, to nie wynika to z naszej winy, tylko są to po prostu błędy wychowawcze naszych rodziców.
<laughs> To takie nasze złote myśli. Możemy tak mówić ogólnie bardzo długo, ale nie będziemy was tutaj <laughs> spacer sprowadzać na złą drogę.
Spaczać.
Um, która dłużej szykuje się rano?
No to wygląda tak, że ja, bo ja nie umiem. Dlatego najlepiej jest, kiedy Karolina śpi ze mną, u mnie, albo generalnie obskoczy nas obydwie rano.
Tak, jak nocuję u Eweliny, to przed pracą um, mamy takie fajne wieczorki, sobie siedzimy, y, popijamy winko i tak dalej, i tak dalej. Y, I później rano domowe spa, y, kąpiemy się, Ewelinie robię włosy, rzęsy doczepiamy i tak dalej.
Domowe spa. Rzęski.
I wtedy y, ja się szybko maluję i możemy iść już do ludzi.
Nie, czekaj. Nie powinnyśmy tak powiedzieć, przecież jesteśmy tak piękne, że w ogóle nie, nie potrzebujemy rano się szykować.
Jasne. <laughs> Tak, oczywiście.
Um, ulubiona piosenka. Wspólna.
Mark Ronson i Boy George.
Mark Ronson. Mark Ronson. Tak, Ma- Mark Ronson. <laughs> Mark Ronson i Boy George. Somebody to Love Me. Piękna, polecamy wam, musicie zobaczyć.
Naprawdę cudowna.
Wrzucimy wam linka na dół, bo jest super.
Nasza ulubiona.
I byliśmy na koncercie Marka chyba z trzy, dwa miesiące temu. To był naprawdę jeden z...
Dwa razy tak. Było bosko.
Nie wiem, czy to nie był najlepszy koncert, na jakim byłam w życiu.
Najlepsze.
A
Była taka atmosfera, słuchajcie, że no naprawdę.
zrobiła się jedna wielka impreza, wszyscy zaczęli tańczyć, on zaczął miksować jakieś kawałki, zespół był po prostu tam, tyle jest osób w zespole, są dwie wokalistki, chyba dwóch czy trzech wokalistów, był Boy George, no było po prostu bosko.
Bosko było.
I poszłyśmy z moją mamą i mama w ogóle...
Tak, i był, był, było tak.
Tak, moja mama w ogóle nie, nie wiedziała, na co idzie, ale jej się tak, tak bardzo jej się podobało.
Ale się jej podobało.
Było naprawdę bosko. Um... Czy ja... O, a, ominęłam ulubioną porę roku. Przepraszam.
Lubię lato, ale generalnie chyba wolę zimę, ze względu na kozaki, na szpilce.
<laughs> Myślałam, że...
Poza tym w zimę mamy urodziny, no.
Tak, w zimę mamy urodziny obie. Yy, ja lubię zimę, ale w, lubię najbardziej wiosnę.
Tak, bo ty jesteś wiosną.
<laughs> Ja jestem wiosna?
Tak, jesteś taką, taką pełną energii.
Tak, jasne. Um, jak to...
Zwłaszcza rano.
Jak to jest mieć przyjaciółkę uzależnioną od YouTube'a? To ty powiedz, bo tak.
To jest naprawdę zajebiste, słuchajcie, bo gdyby ona siedziała...
Pi.
<laughs> Gdyby ona siedziała i te filmiki o, e, tylko oglądała i wysyłała mi jakieś, nie wiem, panny, e, kolesi i kazała mi to oglądać, byłoby mało fajnie. Ale kiedy ona robi coś swojego i idzie jej to tak dobrze, jak idzie, to jest naprawdę fajne.
Dziękuję.
Jestem dla niej pełna podziwu. To jest moja gwiazda.
Dziękuję. Dobra, <laughs> przestań już. Um, wysokie czy płaskie buty?
No proszę!
Oczywiście, że wysokie.
Wysokie!
Tak, my chodzimy ogólnie w wysokich butach.
Tak, szpilki. Kocham szpilki.
Kochamy szpilki. Jak, jak gdzieś wychodzimy, zawsze idziemy obie w szpilkach.
High heels.
E, spodnie czy sukienka? Oczywiście, że sukienka.
Sukienka.
E, bo my lubimy kobiecy styl bardzo. Szpilki.
Sukienka.
Sukienki, tak. Torebeczki.
I puf.
A, y, Ewelina jest królową pufa. Jak widzicie, to jest właśnie puf. Przedstawiam wam pufa. Pufa Ewelinę. E, nie dość, że ma doczepiane włosy od którego roku życia?
Od szesnastego.
Od szesnastego roku życia, więc już kilka lat.
Czyli tylko, czyli całe siedem lat.
<laughs> Ale y, chyba tylko sześć lat u mnie. Czy pięć? Ile my się znamy?
Poznałyśmy się przed moją osiemnastką. Czyli będzie pięć lat.
Pięć lat.
O cholera, to będzie okrągła rocznica.
Musimy sobie jakąś rocznicę zrobić. I y, uwielbia pufa, uwielbia, jak ja właśnie zrobię pufa.
Tak, ale tylko Karolina umie zrobić pufa.
I, i Ew- naprawdę, Ewelina nie wygląda dobrze bez pufa.
Tak, bo puf musi stać i puf musi być.
Tak. Dobra. Już wiecie, co to jest puf. Nie tylko Amy Winehouse dobrze wygląda w pufie, Ewelina wygląda lepiej.
Love.
Um, coś znowu po... Nie, a dobrze. Ulubione zwierzątko.
Powinnam powiedzieć pies.
Właśnie, twój pies. Mogłabyś pokazać swojego psa tutaj do tego zdjęcia.
Dobrze, następnym razem zrobimy oddzielny filmik.
Tak, o, z, z tymi z dalmatyńczykami.
Tak. Jak z Cruellą Demon i z, z Dalmatyńczykami.
Tak, bo Ewelina ma dalmatynkę. Wegę.
Ale kocham też kota jednego.
Tak, mojego. <laughs> Moją...
Ale już to było trudne pytanie.
Tak, to było bardzo trudne. E, co byś zabrała z płonącego domu, wiedząc, że rodzina ma się okej?
A jak myślisz, co ja bym zabrała?
Włosy.
A ty komputer.
Tak. Jesteśmy, ja jestem uzależniona od mojego komputera, a Ewelina jest uzależniona od y, swoich y, doczepianych włosów.
Włosów. Tak.
Więc od twoich, bo jak y, słuchajcie...
Od moich. To jest mentalna taka relacja.
Tak, jeżeli y, mamy taką, taką zasadę, jeżeli za założymy już włosy, to włosy już należą do tej osoby, mimo że to są włosy sztuczne. Nie, to są włosy Eweliny. Nikt... Y, tak.
Odzwierciedlają moją duszę.
Muszą być zawsze długie włosy. Daniel, jak to będzie oglądał, to się załamie. <laughs>
<laughs> Daniel, pozdrowienia!
Tak, Danielku.
Przywieź nam coś z tych Stanów i w ogóle.
Ale on już teraz jest jeszcze dalej.
No to będą dwa prezenty?
<laughs> Tak, na pewno. Um, komedia, horror czy romans?
Komedia, ale nie polska.
Komedia. Blackberry czy iPhone? No ja nie mam, ja mam Nokię, ale iPhone.
No iPhone. Kocham iPhony, ale szybko się psują, ale je kocham.
Ja to bym chciała. Ja, ja kocham wszystko, co związane z Applem, więc iPhone. Ulubiony film?
Trudno tak wymienić ulubiony film. Na pewno lubię Nagi Instynkt.
Tak, Ewelina najbardziej lubi klasyki.
Tak.
To tak, takie wszystkie...
Jest taka oldschoolowa.
Tak, Ewelina jest oldschoolowa, a ja, ja Kac Vegas chyba.
Mm.
Ostatnio. Nie wiem zresztą. Nie, ja lubię różne filmy. Ciężko powiedzieć.
I bardzo lubimy Woody Allena.
Tak, Woody Allen to jest po prostu...
I Almodovara.
Jak byłam w Stanach, to chodziłam yy, po Manhattanie i chciałam spotkać...
Boże, patrz, patrzę cały czas w twoje oczy.
Patrz tam, patrz, tu, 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 tu.
<laughs>
Jak byłam w Nowym Jorku, to chodziłam tam przy Central Parku z nadzieją, że spotkam Woody'ego Allena, ale go nie spotkałam. I zaczęłam się zastanawiać, co bym powiedziała mu, gdybym go spotkała. Yy... <laughs> Nic bym nie powiedziała. Bym na niego patrzyła w dół. Ym... Czy jesz coś dziwnego?
Nie, my jemy tylko pyszne rzeczy.
Bo w ogóle uwielbiamy jeść.
Tak, tak. No powiedziałyśmy przecież, że seks, zakupy i jedzenie.
Tak.
Ja lubię pić, słuchajcie, ocet. Nie wiem, strasznie mi smakuje. Karolina, lubisz ocet?
<laughs> Ja lubię, ja lubię ocet jabłkowy dodawać sobie do wody. Nie wiem, to taki ma fajny smak.
No tak, no bo ocet jest generalnie smaczny.
Nie wiem, tak, taki zwykły ocet to nie, ale, ale ocet jabłkowy tak.
Wszystko lubimy. Nie jemy nic dziwnego.
Nie, nie, nie.
Nie, jemy same dobre rzeczy.
Jedzemy same tak.
Mm, czy macie na sobie cokolwiek podobnego teraz? Nie, chyba.
Przez przypadek nie.
Mam kieliszek. <laughs> Nie mam nic podobnego, ale to nic. Błyszczyk może ten sam.
Właśnie.
Um, ulubiony program, serial w telewizji.
Absolutnie fantastyczne.
Tak, to jest nasz serial, ponieważ to jest serial o nas yy, dwóch.
Dwóch.
To znaczy tak, ja jestem...
To jest Patsy.
A to jest Edina, ale powinnyśmy się zamienić rolami, bo tak naprawdę to y, Patsy jest królową Pufa, więc Ewelina powinna być Patsy.
Ale na pewno tak, absolutnie fantastyczne.
Ale koniecznie zobaczcie, jak nie widzieliście, absolutnie fantastyczne.
Mała Brytania.
Mała Brytania, z, y, czyli nabijanie się, Brytyjczycy nabijają się z Brytyjczyków.
Ja kocham Vicky Pollard. Najbardziej.
A, a ja kocham y, The Only Gay in the Village.
<laughs> Poczekaj, jeszcze lubimy Seks w Wielkim Mieście. Ale serial, nie film, podkreślamy.
Tak. Tak, Seks w Wielkim Mieście. No i ogólnie te wszystkie programy, które lecą na
Tak, i niestety nie oglądamy M jak Miłości i tych innych.
y, T L C, B B C Entertainment, wszystkie te seriale.
Tak, tak.
Y, tak.
Lifestyle'owe programy takie.
O metamorfozach, o małych mi.
Tak.
To koniec!
Nie no, tak szybko?
Właśnie, Ewelinie się spodobało <laughs> występowanie przy...
A ja się tutaj wkręciłam i tylko tak mało pytań.
Możecie nam zadać dodatkowe pytania i na odpow- tak, odpowiemy na nie w osobnym filmie, ponieważ...
Na wszystkie odpowiemy, tak. Tylko nie pytajcie się Karoliny, czy ciężko jest mieć taką przyjaciółkę jak ja, bo przecież wiadomo, że powiesz, że nie, prawda?
<laughs> Przez... Yy, zadawajcie pytania yy, do nas, do, do naszej pary yy, i ogólnie lubimy spędzać...
Tak. Do drużyny marzeń.
Tak, sp- yy, lubimy spędzać ze sobą czas. Yy, możemy...
Ciągle spędzamy czas.
Tak, czasem spęd- ciągle spędzamy czas, leżymy w łóżku, oglądamy te wszystkie seriale. <laughs> Pijemy winko.
Tak. I w ogóle chciałabym wam życzyć, żebyście mieli, żeby każda z was miała taką przyjaciółkę jak ja.
Teraz się wzruszyłem, ja się szybko wzruszam.
Nie, poczekaj, bo ci się tuż rozmarzę. To nie płacz.
<laughs> Dziękuję, ona jest taka praktyczna. Buziaki dla Daniela, bawcie się tam, kochani, dobrze na waszym wyjeździe i cheers.
Pa. Mm, strasznie szkoda, że tak szybko.
Nagram jeszcze jeden.
Tak?
Tak.
No okej, to pa.
Pa.